Dzień dobry, witamy się z Wami ponownie z naszego sklepu, z magazynu e-dziewiarka.
Dzień dobry, witam serdecznie, Renata.
Jestem Inna. Dzisiaj e, obgadujemy sznurki, e, które mamy w naszym sklepie, które są produkowane w e-dziewiarce.
Mhm. Tak, w swojej ofercie posiadamy trzy różne rozmiary sznurków. pięć, trzy i dwa milimetry.
E, chcę Wam przedstawić e, piątkę. To jest Royal Fit pięć, sznurek, najgrubszy w naszej ofercie, który mm, ma długość sto metrów w tym motku i ma rdzeń poliestrową.
Mhm.
No i różne robótki, które mamy z tych sznurków, zaraz Wam pokażę. To, co ja zrobiłam, zrobiłam koszyczki takie z tego sznurka. Właśnie on dobrze trzyma kształt. I taki koszyczek z drewnianym denkiem. I mam takie dwa. Podobne, ale mają różne wzory.
Mhm.
Tu można trzymać różne rzeczy, kosmetyki, moteczki, druty, <laughs> kto co chce. Też taki koszyk mam, tylko większy. Też przyda się na różne rzeczy, do łazienki, do przedpokoju, na cokolwiek.
Mhm. Drugim sznurkiem, który chcielibyśmy pokazać, to jest sznurek Fit, Royal Fit trzy o przekroju trzech milimetrów, który w swoim środku również ma rdzeń z poliestru. Ten sznurek również ma sto metrów. I tak, pierwszą rzeczą, jaką pokażemy, to jest ta piękna makrama. Przyjechała do nas z Łodzi na otwarcie sklepu w grudniu. Jest to makrama, którą podarowała nam Danusia.
Tak, tak. Taka ozdoba dla naszego nowego magazynu.
I chyba będzie już się nam to kojarzyło właśnie, nie? Z otwarciem.
No tak.
Taka pamiątka.
Pamiątka.
Przyjemna, miła i ładna.
Tak.
Mhm.
Jeszcze e, mamy torebki do pokazania z tego sznurka, e, który, m, które zrobiła nasza koleżanka Stasia.
Mhm.
Mamy takie dwie torebki, są takie same, tylko jedna jest większa, jedna mniejsza.
Mhm. To jest Stasi.
Tak, jedna Stasia, jedna moja, którą Stasia dla mnie wydziergała. E, bardzo ją lubię, tą torebkę, jest pojemna, jest bardzo poręczna, ma szeroki pasek, kolorowy.
Tak.
Pasuje do takich różnych stylizacji, do sukienki, do spodni takich lnianych jakichś. Nie wiem, kojarzy mi się to z latem oczywiście, z morzem, bo miałam tą torebkę, jak jeździłam nad, mo- nad morze, no i bardzo ją lubię.
Mhm. Torebka wspomnień.
Tak, tak, bardzo Wspomina się mi może, jak patrzę na tą torebkę.
Mhm.
E, jeszcze mam mm, zrobiony z tego sznurka kosz, taki duży koszyk. E, ma rączki,
Mhm.
ma dno, ale też już wydziergany z sznurka w ciemniejszym kolorze, żeby tak się nie brudził. E, no i ten koszyk trzymam przy łóżku, trzymam tam robótki, <laughs> motki. Jak to, jak to dziewiarka?
Kota! Kota!
Nie, kot tam nie wchodzi, bo jest zajęty koszyk. Cały czas coś w nim jest.
No, rozumiem.
No i takie rzeczy mamy z trójki. I teraz chcę jeszcze Wam przedstawić ym, ostatni sznurek, co my mamy w naszej ofercie, Royal Macrame dwieście. W tym moteczku mamy dwieście metrów. Jest to sznurek bez żadnego wypełnienia, jest dosyć cienki. Można na, robić na różnym szydełku, można na trójce, nawet na dwa i pół, jeżeli chcemy coś takie, coś sztywnego wydziergać, albo e, e, jeżeli chcemy coś luźniej, żeby było zrobione, no to bierzemy czwórkę, cztery i pół nawet można, można wziąć do tego sznurka.
Mhm.
E, ja właśnie mam mm, e, zrobione takie ozdoby na stół, serweteczki. Na stół, na szafeczkę, na jakąś szafkę, e, na półeczkę, pod kwiat, pod flakon. Takie ozdobne rzeczy.
Mhm.
I też mam bieżnik, który, no, który sobie chciałam wydziergać, no i teraz mam. Używam go często, pasuje mi do mojego stołu, który wymierzyłam, żeby mi pasował akurat taka wielkość, która jest dla mnie bardzo idealna.
Mhm. A, a ja mam tutaj do pokazania torbę. W zasadzie to śniadaniówkę. Dlaczego? Dlatego, że zawsze noszę w niej śniadanie. Jest to torba, którą wydziergałam no jakiś czas temu. Myślę, że około dwóch lat. To była pierwsza torba, jaką zrobiłam na szydełku, ponieważ ja nie jestem szydełkowa, ale szydełko w dłoni trzymać umiem. E, torba zrobiona najzwyczajniej półsłupkami, do tego rączki takie tutaj e, od razu robione. Przy okazji tej torby chciałabym zwrócić uwagę, że jeżeli komuś zależy na tym, żeby te rączki były ciągle czyste, estetyczne, to jednak warto ciemniejszy kolor wziąć, bo jasny kolor latem przy upałach, kiedy dłonie nam się pocą, kiedy jest kurz, no po prostu szybko się pobrudzi. Mnie to osobiście nie przeszkadza, ja z samochodu do pracy, z pracy do samochodu.
No, ale trzeba zwrócić na to uwagę.
Ale tak, to dobrze wziąć to pod uwagę.
A jeszcze tylko wspomnę, że ta torba zapoczątkowała chęć, moją chęć pobawienia się trochę szydełkiem.
Ja też,
Za chwilę zobaczycie, co mi tam wychodzi.
no. Ja mam też um, torbę, którą to też jest właśnie moja pierwsza torba, którą wydziergałam z tego sznurka zadziewiarkowego, która ma takie um, okrągłe rączki, e, ale tutaj zrobiłam tak, żeby mi się nie brudziło.
Hmm. No i to jest super sposób, tak.
<laughs> Ciemniejszym kolorem, bo użyłam trzech kolorów.
No nawet fajnie, nie? Bo tutaj tak, tu idzie to samo, co idzie tutaj, jasne, ciemniejsze, ciemniejsze, a to powoduje, że nie widać tych przebrudzeń.
No tak, i od, odwrotnie. Tak, tak. Tak.
No.
No tą torbę robiłam na takim mm, bardziej ścisło. Robiłam na cięższym szydełku, gdzieś bodajże na trójce.
Mhm.
No i wyszła taka, no taka zwarta, która trzyma kształt. Taka torba.
Ja kolejną torbę chciałabym pokazać. Torbę, torebkę na zakupy ze sobą, na plażę.
Na plaży jak najbardziej.
Tak, jest to torba zrobiona przez Stasię. Fajne tutaj są te rączki, które są na tyle długie, że można je sobie założyć na ramię. Na tyle grube, że można nieść coś ciężkiego i nie będzie nam w dłoniach uwierało, ponieważ jest to grube. Jeszcze jest tutaj drugi taki fajny sposób zrobiony. Pokażę. Te dwie pionowe białe kreseczki. Co to jest? To jest ozdoba, ale tak naprawdę w zamiarze było zamaskowanie linii połączenia ze sobą dwóch kolorów, które są no, dosyć kontrastowe, żeby nie było widać tego uskoku. Zrobione coś takiego. Słuchajcie, świetny pomysł.
No, tak pomysłowo zrobione.
Tak, tak. Mhm.
Też mam inną torbę, taką malutką śniadaniówkę albo torebkę na robótkę.
My kochamy śniadaniówki, <laughs> co nosimy do pracy.
No, <laughs> zrobiłam cztery pasy w różnych kolorach i połączyłam w taki sposób właśnie. To jest dno takie okrągłe, nie wiem, kwadratowe.
Mhm.
Ona nie ma jakiegoś takiego kształtu <laughs> pełnego, ale, ale mi się podoba.
Mhm.
Chciałam spróbować, no i taka torba mi wyszła.
I, i wyszło. Mhm. Też torba zrobiona przez Stasię. Torba w jednym kolorze. Wydawać by się mogło, że nudna. O nie, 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 nie.
Nie, ma takie frędzle fajne, taka...
Tak, ma fajne zapięcie.
Te, te, te detale akurat y, robią tą torbę taką unikalną, inną.
Tak, są, są inną, inną.
Mhm.
Prosta, no tylko i wyłącznie półsłupki. Tak zrobiona.
Ale de- detale robią swoje takie,
A ma. Tak, tak.
swoją pracę.
Mhm.
E, mam też taką torbę ostatnio, którą wydziergałam. Taka zwykła, a może niezwykła. <laughs>
No właśnie, nie taka zwykła.
No dla mnie wszystko jest zwykłe, bo szydełko kiedyś, od da-, dawno temu robię, od, od dawna robię na szydełku. E, no, ma takie jasne tło, kolorowe paski.
Ale dno ma ciemniejsze, beż.
Przy okazji tej torby ja bym jeszcze jedną rzecz zauważyła, że tutaj zrobiona jest rączka, ale dzięki temu, że jest obrobiony brzeg, to powoduje, że rączka, yy, tak, przy normalnych, y, lekkich rzeczach to nie, nie gra roli, ale jak pójdziemy na zakupy i włożymy coś ciężkiego, to to się nam wyciągnie, a to powoduje stabilizację tych rączek tak naprawdę.
I, i rączki ciemniejsze. Ona się trzyma, nie, nie rozciąga się. No, coś ciężkiego to naciąga. Mhm. Tak, tak, to tak jest, to prawda.
Mhm.
Jeszcze mam taką siatkę, nie siatkę, nie wiem.
Mhm.
Taką torebkę.
No, fajne.
Na lato jest bardzo fajna, na plaży gdzieś wziąć ze sobą jakieś rzeczy. No cokolwiek. Też ma dno kwadratowe, ciemne, <laughs> rączki są ciemne, ale torba jest jasna i tych ciemnych rączek tak naprawdę nie widać. Widać jasną, białą torbę.
Świetne.
No.
I ostatnia rzecz, to są dwie torby zrobione przez, przez Ciebie.
No, to są moje prace. Dwie torby w tym samym wzorze, identyczne, ale w różnych kolorach. Wydziergane i można sobie zobaczyć, jak wygląda ten sam wzór w różnych kolorach. Można, można zrobić letnią wersję, można zrobić taką wielosezonową wersję, uniwersalną, tak, tak.
To jest już moja. Uniwersalna. <laughs> Tak.
I takie torebki bardzo fajne też do pracy. Ja często noszę tą torbę do pracy, też biorę ze sobą wszystko, co mi, co, co mi jest potrzebne.
Mhm.
<laughs>
Ja też, ja też. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak ja się wkręciłam. Zrobiłam taki koszyk. O tak. Nie wiem, na co on jeszcze będzie mi służył, do czego będzie służył. Dno jest z piątki. Nabierane oczka są z brzegu, żeby wyszedł taki kant. Wyszły rączki. O, taki rant. Nie kant, tylko rant. Rączki. Nie wiem, myślę, że będą tu robótki, ale, ale jeszcze nie wiem.
No.
Ale to spowodowało, w ogóle zobaczyłam gdzieś na YouTubie ten wzór. Tak mi się spodobał, że <laughs> zaszalałam.
No, Renata i szydełko.
Tak, ja i szydełko. Ale co, co chcemy pokazać? Chcemy pokazać Wam, o tak, tu jest motek, to jest dwójka, a to jest projekt, który jeszcze jest w trakcie pracy.
No, taki, no jeszcze.
To będzie chodnik, tylko nie wiem, w którą będzie stronę, bo albo będzie w tą, albo będzie w drugą.
No tak.
To zobaczymy. Fajny wzór, taki tutaj brzeg wychodzi,
On jest niby podwójny, ale tak naprawdę podwójny nie jest.
ale, ale, nie ma, ale nie ma dwóch części. No tak jest robiony. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że uda.
Ale fajny.
Tak, jest elastyczny, to nie jest coś sztywnego.
Jest sztywny, tak, jest elastyczny.
Tak, tak, tak. Coś, co
Myślę, że chodzić po takim dywanie będzie fajnie. <laughs> Taki, taki będzie masaż. Do stóp, do stóp masaż będzie.
Akupunktura nóg. <laughs> Tak. No i cóż, no to już w zasadzie wszystkie prace, które chciałybyśmy Wam pokazać. Mam nadzieję, że zachęciłyśmy Was do e, e, łaskawym okiem popatrzenia na sznurki, z których można zrobić fajnych, wiele praktycznych, użytecznych rzeczy.
No ja zrobiłam więcej rzeczy niż pokazałam, bo już niektórych nie mam, niektóre dałam w prezencie i tak dalej, koleżankom i rodzinie.
Tak, tak.
Często sięgam po ten sznurek i czasami mi się chce, to robię kilka torebek naraz, także a potem przerwa jakaś, a potem znów wracam, także zapraszamy do spróbowania, do jakby zrobienia rzeczy, które będą Wam użyteczne i, i ładne.
A potem pół roku przerwy. <laughs> Dziękujemy za uwagę i do następnego razu.
Dziękujemy.
Oh, oh, yeah. Yeah. Uh-huh. Oh, no. Oh.